Cześć, jestem proca, witam was w kolejnym odcinku The Binding of Isaac, The Wrath of the Lamb, of Lamb, czy The Lamb, never mind. I tu mamy kolejnego bossa, którym jest Hollow, czy jak on tam, nie pamiętam, nie przeczytałem. Sorry, znowu zeskipowałem ten ekran, ale jestem przyzwyczajony, że nie chce mi się po prostu oglądać tego samego 50 razy. No bo już trochę gram w tą grę. I no, pokonany boss, zero problemu. I dostaliśmy kolejny Tears Up, który daje nam szybszy strzał. No i teraz mruga jak opętany. Lololololo. Necropolis. I zmieniła nam się muzyka na bardziej hardkorową. O, strzel, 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 ale nie we mnie. Dobra, trzeba wyeliminować, zostawić sobie tylko jednego. Tutaj, tutaj, tu, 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 tu. Tu, tu, tu. Nie, tu, tu, tu. Do mnie strzel. Ty kółko. O tak, tak. Dobra, już mogę was zabić, bo ten złoty kluczyk daje nam możliwość otwierania wszystkich drzwi przez całą mapę jedną. Jest to przydatne. O cholera, nienawidzę tego. To jest najbardziej nienawidzony przeze mnie też przeciwnik, który po prostu na nas leci, gdy nas zauważy. No i jak ich się dużo zbierze, to po prostu może być strasznie denerwujący. Z jakiejś ścinki. Stop, stop, stop. What the fuck is going on? Jak widzicie, tutaj się strasznie ich zebrało dużo. O, zabiłem. Chodzi, żeby zabić serca, zanim zabijemy, bo nie można ich zabić. Oni są tak jakby połączeni z tymi sercami życiem. Życie albo śmierć. No, możemy użyć serca, bo straciliśmy trochę życia na tym pokoju. O, i tu mamy kolejny maszynę losowania. Polosuję trochę, bo zawsze lubię maszyny. Bo po użyciu wystarczającej ilości pieniędzy możemy dostać jakieś na przykład serce dodatkowe, albo po użyciu wystarczającej ilości monet i jak mamy trochę szczęścia, to możemy dostać banknot, który daje nam 99 monet. No i to jest sporo, bo to jest max. No widzicie. Przy każdym losowaniu dostajemy, możemy dostać, możemy nie.
I cholera. I możemy losować serca. Mamy sporo tutaj serc. O, i pilsy, właśnie pilsy. No i my tu mamy tears up. Mamy coraz te łzy to są już masakra. Ten tylko będzie jak karabin maszynowy. Już jest jak karabin. O, bomby. I mam taką nadzieję, że o, dostaliśmy duszowe serce i zostawimy to na razie, bo może za którymś razem mi się uda. No i tutaj widzicie, uda mi się, no nie dokończyłem, uda mi się wygrać właśnie ten banknot. Tutaj widzicie tą taką mordkę na środku, która wyrzuca z siebie bomby. I co to jest, co czego też nie lubię bardzo w tym Isaacu. Kolejny z moich znienawidzonych. To nie jest przeciwnik, tylko no, tego nie da się rozwalić, jak widzicie. I muszę wybawić tą kupę tego wiszącego zioma, żeby mi tutaj nie przeszkadzał, bo chcę przejść dalej. Ciśniemy dalej. O, i tu jest kolejny miniboss. O cholera, i są też strzelające. Nie, nie lubię tego. Czasami to można łatwo omijać, ale to nie jest tak. No, sam się rozwalił moją kostkę mięsa. Można to rozwalić, ale no czasami to jest tak ułożone te mapy, że ciężko jest to zrobić. Można uniknąć łatwo. Ale to nie była ta mapa. O, pająki. I te, właśnie nie powiedziałem, co te czerwone ognie robią i to jest strzelający ogień. O, widzicie, właśnie strzelił do mnie. To jest bardzo też denerwujące. Czasami takie myśli się, o łatwe, łatwe, a to po prostu nas strzeli, my nie uważamy i stracimy niepotrzebnie tylko życie. Ciśniemy dalej. No i kolejny moich nienawidzonych przeciwników. Przydałby się trochę range up, ale przeżyję. Cholera, spadaj. Przepraszam was, ale jest lato, jestem trochę chory. Od dłuższego czasu. Jak słyszeliście, trochę się tak jakby duszę. No i pokażę wam, co jest w sklepie. I widzicie, to jest sklep. Mamy tu do kupienia większy przedmiot i mniejsze. Ale ja nie mam kasy, bo zużyłem wszystko na maszynę do losowania. Ciśniemy dalej.
Tutaj. O, kupa, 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 kupa. Tylko żeby na... Gdzie są kolce, które się przesuwają, kiedy przechodzimy obok nich. Widzieliście właśnie, że to się przesunęło. Chodź szybko, żeby nam się nic nie stało. O i akurat tak... O cholera. Okej, już wszystko jest dobrze. I tutaj mamy takie chodzące, strzelające, jak to wcześniej było. Zaraz strzelam łzami. No i tu są te kupy z muchami koło tym, jak rozwalimy, to one się automatycznie uwalniają i atakują nas. Nienawidzę. Nienawidzę. I mnie to denerwuje, że te muchy nie są takimi małymi muszkami, jak to było. No, normalnie są takie małe, tylko że to są większe, które zajmuje nam dłużej, żeby je zabić. No, normalne muchy zajmują 2 strzały, a to z 5. Hop, pills. Here, lock up. No i jak mamy... Dobra, tam jest boss. Jak mamy tego naszego przedmiota, który daje nam lepsze pillsy, się strasznie przydaje, bo... No, pillsy lepsze. O cholera jasna. Fuck, fuck, fuck. Chyba serce nie zadają nam obrażeń po dotknięciu, nie jestem pewien. Żeby się... Fuck, nie udało mi się przed jego... Nienawidzę. No i jest git wszystko. Przechodzimy dalej. Mamy My Little Unicorn. To jest przedmiot, który daje nieśmiertelność i obrażenia. Tak ciągle co obrażeniem, co parę sekund zadajemy cios i to jest dobre na bossów, bo wbijamy się w bossa i on nam nic nie robi. O cholera, te naprawdę poziomy lubią mi dawać tych ziomali, co ja ich nienawidzę. Idź oko. Pójdę jeszcze tu, może nie będzie. O, fistula. Może dostaniemy jakiś ciekawy przedmiot za pokonanie. I ta fistula już daje nam to, co normalna fistula powinna dawać po zniszczeniu jej, czyli małe czuby. To jest czub, który szarżuje na nas, jak widzicie.
O, bomba. I nie możemy tam wejść. To nie wiem, na czym polega otwieranie się challenge roomów. No, zapomniałem schować myszki. Nie wiem, na czym polega pojawienie się challenge roomów, czy to jest losowe, czy nie wiem. Czy trzeba coś zrobić, żeby się otworzyły. O, dostaliśmy monetę. No i nic. A, czyli rozwalamy. Pills. Full health. Dzięki. Mieliśmy prawie full, ale może być temperance. Nie pamiętam, co to robiło. Często nie pamiętam, co robią różne przedmioty, ale do góry. Top. <clears throat> I boss. To jest... Tutaj rozwalimy sobie, bo mamy kamień. Loki. To jest Loki. Tak, dobrze powiedziałem. Chyba tak. Loki kręci Loki. Nie lubimy go. Nie no, nie jest jakimś trudnym. Jak widzieliście, dostałem kulką, ale nie dostałem obrażeń, bo mnie ochronił Meat Boy. No, to jest na razie Cube of Meat. Meat Boy będzie dopiero za niedługo. Co jest najbardziej żenujące w tej walce, że tutaj są te poruszające się kolce, które zadają obrażenia tylko mnie i tym muchom. Widzicie, leci za nami to. O cholera. W ogóle. Aha, to było to. Cholera. Nienawidzę, nienawidzę. No, oczywiście nie przegram tego, bo jestem zbyt pro. I tu mamy przedmiot, ale nie chce mi się wracać. Dobra, mogę... O, widzicie, to jest super troll bomba. I przez to, że podniosłem głupią kartę Two of Diamonds, dostałem tą. I to są przedmioty takie, które mają właściwości pasywne, czyli to jest po podniesieniu pieniążka mamy szansę na zdobycie klucza. I tu mamy Tears Up. Więcej Tears Up. I karta Two of Diamonds, która daje nam więcej diamondów. Użyję sobie tutaj, to chcę zniszczyć. Jesteśmy, widzicie, podniosłem kasę i dostałem klucz. I bardzo przydatne, gdy mamy niedobór kluczy. Mamy, o, to jest przedmiot do użycia. Kolejny, który nie będę podnosił, bo mam bardzo dobry przedmiot. Czyli mój Yum Heart. I to jest Monstro Tooth, który po użyciu zrzuca takiego gościa monstro, to jest boss, który zadaje obrażenia. No i Nie działa on na bossa, który to jest monstro. O, to byłoby... O cholera. I to są kolejne... Dużo, dużo nienawidzę. Dużo nienawidzę tych potworków w tej grze, no, bo są po prostu denerwujące. Czasami, gdy mam zły dzień i gram w tą grę, to po prostu klnę na wszystko w tej grze. No, żryj glebę. O, i tu Two of Diamonds, czyli karta, która mnoży nam forsę. O cholera, i to są... To trzeba uważać, bo nie chcę być zaczepiony przez... Fuk, prawie bym wszedł w tą muchę. Żryj glebę. W końcu. Nie uderzy mnie, nie. No i lecimy dalej. O, dobra, i to są takie goście, które jak ich zabijemy, to wypadają z nich muchy. Już widzieliście na samym początku, bo oni są ulepszeni. Tu mamy mózgi, które po sobie zostawiają taką plamę. Jak ją wyjdziemy, gdy się świeci, to dostajemy obrażenia. A z tych gości, no oni potrafią pluć muchami w tym momencie i po zabiciu ich też wypadają muchy. Tak jak wcześniej. O cholera. Nienawidzę, nienawidzę. Najgorsze jest w nich, że jak przed nimi uciekam, to one po prostu się we mnie teleportują. I czasami potrafię po prostu na nich zginąć, bo to jest najbardziej denerwująca rzecz. No patrzcie, będę uciekał, one będą we mnie się teleportować. No, tym razem nie, ale przed chwilą się we mnie... Gini. Ty też. No, jeden z nich oczywiście musi mieć zawsze namierzające strzały. O, i tym razem... Jakbyśmy mieli latanie, to moglibyśmy to podnieść, ale nie mam. O, mamy czuba. I który to jest czub, też boss, który jest w tym momencie jako mini-boss. I który po daniu mu bomby po prostu ją wpierdziela. No i nie, teraz nie wpierdzielił tej bomby. Dobra, żryj glebę. I sam wszedł w bombę. I tu mamy skrzyneczkę, w której mamy Safety Teacup, który daje nam chyba większą szansę na pillsy w pokoju. I tu mamy pokój z muchami, które latają po skosie. Czego osobiście też nie lubię, ale to jest lepszy pokój niż te tamte latające stworki, bo to można łatwo minąć, tylko czasami się tak zbierają w kupę i to jest strasznie. O cholera, wlazłem w to.
I ciśniemy. O, i znowu wlazłem. Oczywiście przez moją nieuwagę. O, pilsy. Co nam dają? Bombs are keys. Czyli bomby to są klucze, ale kluczy mamy więcej, a bomb nie potrzebujemy tak bardzo. O, i tu są mózgi, które jak nas zobaczą, to mogą nas szarżować. No właśnie się skapłem. Ale nie teraz, tylko wcześniej. Wcześniej myślałem, że one chodzą po prostu przed siebie, ale czasami na nas zaczynają szarżować. Chyba zmieniają kierunek swego... Fuck. Chuj. Cholera. Nie, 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 nie. Nienawidzę. Teraz wszystkiego nienawidzę, bo mam bardzo mało życia. Chuj. Chuj. I może będę kontynuował, wolę. Dobra, zabiliśmy, teraz trzeba zająć się muchą. Oh yeah. Wpierdzieliliśmy to. No, gdybyśmy mogli tylko zebrać tam to serducho, które tutaj leży, ale nie możemy. Nie możemy. Sprawdzę pokój. Tutaj, bo są pokoje, które są secret roomy, w których możemy znaleźć, tak bardzo po polskiemu. Możemy znaleźć po prostu przydatne nam rzecz, na przykład pokój pełny serduszek. O, widzicie, teraz znaleźliśmy taki i mamy tutaj kopyto. Nie wiem, co on robi, sam nie wiem. Dobra, czyli chyba musimy... Pyk tutaj, o cholera, nie, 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 nie. Tych gości też nienawidzę, bo oni rzucają tymi głowami. I... Dobra, udało mi się przemknąć. Strzelasz. Dobra, pół serca. Cholera, mózg. Mózgi, brain, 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 brain. No fuck. Widzicie, na nas szarżują. Głupie mózgi i... O. I nie mamy serduszek.
Proszę, coś pożytecznego. Luck up, szczęście, dużo mi da szczęście. Gdzieś tu powinien być pokój z sklepem. No cholera, i akurat w takim miejscu, akurat taki ciekawy pokój. No widzicie, oni robią. No właśnie, i jak mówiłem, bo przedmiot, co dostaliśmy wcześniej, to jest klątwa i po utracie do pół serduszka jesteśmy już wykończeni. I dostajemy tak jakby power upa, który daje nam większy damage. Jest bardzo dobry. Uff, dobra. Życie jest. Życie. Jest bardzo przydatne. I tego gościa chyba też zatrudnimy. Boomfriend jest chciwy, czyli zabiera nam kasę, ale może tam wyrzucić jakieś przydatne rzeczy. No widzicie, patrzcie, leci po kasę. Nie, nic nam nie dasz, to nie, kijcie w oko. Leci po kasę. Dasz nam coś? Nic nam nie dasz. Jesteś chciwy. Jak te dziwy. Moje ryby nie są najlepsze. Dobra, i idziemy do takiego jakby półbossa. Półbossa gry, bo to jest boss na samym początku. Co mamy zabić matkę. Ale teraz jest matchstick. Nie pamiętam, co on robił, ale weźmiemy go. Bo jest lepszy na... O, widzicie? Matka. I matka ma takie coś. I wyrzuca po prostu. Nie lubię matki. Nie no, matka nie jest taka trudna, gdy mamy dobre przedmioty na nią. O cholera, wleciałem w nią. I omijanie nogi i bicie nogi to jest chyba najlepsza strategia. Patrz, hyc, hyc i nie ma matki. I to było pokonanie matki. Yeah. I na tym zakończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym odcinku, kiedy będziemy kontynuować naszą podróż przez podziemia. Cześć, na razie, pa pa.